Cześć! Dzisiaj krótko i na temat. Trening kształtujący nogi, brzuch i ramiona. Pomyślałam sobie, że wykorzystamy zgrzewkę wody, która jest idealnym ciężarem w warunkach domowych. Zaczniemy oczywiście od kilkuminutowej rozgrzewki w wersji mobilnościowej. Zapraszam. Zaczniemy w klęku podpartym. 10 razy powtórz koci grzbiet i wróć do pozycji wyjściowej kręgosłupem. Pracuj głową w dół na wydechu i w górę patrz przed siebie. I ostatni góra. Następnie w klęku obunóż, noga w przód, ręce w górę. I zatrzymaj jedną nogę z przodu, przeciwna ręka na tym kolanie i wolną ręką zrób 10 wymachów do tyłu. Postaraj się unieruchomić dół. Pracuj tylko górą. Dość dynamicznie i szybko skręcaj głowę, obracaj klatkę piersiową za tą nogą wykroczną. Powtórz 10 ruchów. Przytrzymaj. Opuszki palców na ziemi. Wyprostuj kolana 10 razy. Na wydechu podnosisz biodra, próbujesz mieć płaskie stopy i kolana do końca wyprostowane w stawach. Jeśli jest to niemożliwe, zrób tyle, ile potrafisz. Podnieś lewą rękę do góry i wróć. Dobrze. Zamień nogi. Przeciwna ręka na kolanie wykrocznym, wolną ręką 10 wymachów do tyłu. I ostatni raz do tyłu. Ręce do przodu na wysokości stopy, wyprost w kolanach, 10 powtórzeń.
Super. I ostatni na dół. Podnieś tułów, oprzyj ręce na ziemi. Wyjdź z klęku do podporu przodem. Wyjdź do góry biodrami. Przenieś ciało w przód, przenieś jedną nogę na zewnątrz dłoni. 2. Góra wdech, przód wydech, głowa do góry. Powtórz na każdą stronę 5 powtórzeń. Postaraj się pracować wyraźnie na obręczy barkowej. Próbujesz mieć również wyprostowane kolana i nie wstrzymuj oddechu. W górę wdech, przód wydech. Ostatni przód. Super. Uklęknij na ziemi, usiądź na swoje pięty, ręce spleć z tyłu, zrób wdech, ręce do przodu, wydech. Pracuj wyraźnie w klatce piersiowej, w barkach, głowa do góry, głowa w dół na wydechu. Zrób jeszcze 2 razy. I ostatni wdech i wydech i dość. Dobrze? W klęku na lewym kolanie prawą nogę wyciągnij do boku, otwórz ręce. Przejdź na lewą stronę i skręć się do prawej prostej nogi. Idziesz w lewo wdech, wydech ze skrętem. Sięgaj wysoko ręką wolną i obracaj się w tył za tą samą dłonią. I wyprostuj tułów. Usiądź na piętę do tyłu i podnieś biodro do góry. Druga stopa pracuje do sufitu i płasko na ziemi. Sięgnij rękoma w przód, cofając biodra. Sięgasz do tyłu na wydechu. Rozciągasz tylną taśmę nogi prostej w kolanie oraz wewnętrzną jej stronę. Wydech. Dobrze. Zamień nogi. Lewa do boku, skręcasz w prawo i skrętoskłonem do wyprostowanego kolana. Powtórz kilka razy. Podążaj za mną. Dobrze, i wyprost tułowia, usiądź na piętę nogi klęczącej, drugą nogę wyprostuj w kolanie i podnieś stopę do góry. Sięgaj w tył biodrem na wydechu, prostuj się z wdechem. Powtórz 10 razy.
I wyprostuj tułów. Przejdź do klęku podpartego. Ustaw dłonie pod barkami, wydłuż plecy, aktywnie trzymaj brzuch. Pracuj przez ruch Twoich barków, łopatek po plecach. Postaraj się mieć proste łokcie i szukaj tylko zakresu ruchu klatki piersiowej opadającej w dół i wracającej na swoje miejsce. Poszukaj tego ruchu, który nie jest bardzo głęboki, ale wykonujesz tylko łopatkami. Dobrze? Wyprostuj nogi. Deska bokiem, obróć stopy, wróć do deski przodem i przejdź do skłonu japońskiego. Podnieś kolana, druga strona. Wracasz, deska przód, ukłon japoński. Pracuj płynnie, na boki, do tyłu. I ostatni raz wróć do ukłonu. Dobrze, teraz zobacz, podnosisz biodra, ale na ugiętych kolanach. Robisz podskokiem przysiad, po którym podnosisz tułów. Dłonie z powrotem na ziemię, raz, dwa. Zamach, ugięte nogi, hop, przód, wyprost. Super, zrób to 10 razy. Postaraj się pracować płynnie i wylądować delikatnie na miękkich nogach, na płaskich stopach. Próbujesz utrzymać również proste plecy, dźwigaj się pośladkami, włącz aktywnie pracujący brzuch, góra z wydechem. Super, powtórzcie jeszcze kilka razy. Ostatni skok do przodu, wyprost. Super. Mamy za sobą rozgrzewkę. Napij się wody. Przygotuj zgrzewkę wody i przejdziemy do części głównej. Zaczniemy od przysiadu. Połóż wodę płasko na ziemi. Stań do niej w rozkroku, zejdź do przysiadu, podnieś ją przy klatce piersiowej i wyprostuj się. Pośladki schodzą do tyłu, do dołu, nogi otwierają się na zewnątrz. Góra. Wydech, wydech, pośladki, brzuch i tułów. Postaraj się aktywnie trzymać z wyprostem.
Powtórz jeszcze kilka razy. 2, 3. Hop. Dobrze. Super. Zejdź do klęku obunóż. Usiądziesz na swoje pięty. Znowu trzymamy wody przed sobą. Podnieś biodra, sięgnij rękoma w górę na wydechu, wróć do siadu. Hop. Ręce przenieś tak wysoko, żeby całe Twoje łokcie zostały wyprostowane. Pamiętaj o tym, że Twój brzuch musi aktywnie utrzymać tą sylwetkę, więc bądź świadomie mocna, mocny i stabilny właśnie w części dolnych żeber. Jeszcze 3, 2 i ostatni mocny góra. Super. Brawo. Postaw wody pionowo na ziemi. Teraz stań przed zgrzewką w niewielkim rozkroku i łamiąc się w biodrach, sięgnij po zgrzewkę, przypilnuj prostych pleców, aktywnego brzucha i podnieś zgrzewkę do góry. Z powrotem odkładasz ją kilka razy na wysokość Twoich palców stóp, góra na wydechu. Postaraj się pośladkami, mięśniami brzucha oraz pleców, górnej części pleców, aktywnie prostować ciało. Góra na wydechu. Dobrze i super. Zejdziemy teraz na dół. Popracujemy przez wypchnięcia ramion do przodu. Połóż ją na plecach. Zabierz ze sobą zgrzewkę. Tak. Ręce do przodu wyprostowane. Ustaw wodę wygodnie. Podnieś nogi na 90 stopni. Twój brzuch cały czas trzyma nogi. Uginasz ręce, prostujesz je przed siebie przez wydech. Zauważ, że Twoje łokcie pracują blisko przy tułowiu. Przenosisz wodę delikatnie w dół w kierunku brzucha i wracasz nią do przodu na wysokość barków, twarzy i klatki piersiowej. Dobrze, przejdziemy teraz do góry. Zabierz wodę i znajdź kawałek ściany albo jakiejś szafki, czegoś, o co będziemy mogli oprzeć stopę. Próbujemy przez martwy ciąg znaleźć oparcie dla jednej stopy, tak żeby wygodnie stabilizować tą pozycję jednonóż. Dobrze, łopatki ściągnij, trzymaj mocny brzuszek i wodę wiosłujesz do klatki piersiowej. Ręce pracują wąsko przy tułowiu. Góra z wydechem. 12 ruchów na jedną stronę.
Twoja noga stojąca pracuje bardzo aktywnie, przede wszystkim w pośladku. Nie zginaj się na niej za nisko w dół. Bardziej pochylaj się na tym zawiasie biodrowym do przodu. Super. Ustaw drugą nogę. Pochyl tułów. Wyciągnij mocne, długie ciało. Sięgnij po wodę i wiosłujesz do góry z wydechem. Raz, raz. Dobrze. I wystarczy. Następnie podnieś wodę, złap ją przy klatce piersiowej i stań jedną nogą na macie, prawą, lewą na zewnątrz. Lewą wycofujemy do tyłu na środek maty, uginasz kolana, wracasz do pozycji wyjściowej. Zejście w dół, powrót do stania. Wdech, wydech z wyprostem. Wdech, wydech z górą. Postaraj się mieć pionowo tułów. Postaraj się mieć nogę na macie, tą przednią, płaską. Nie podnoś jej pięty. Pracuj bardziej z jej pośladka. Tułów jest wyprostowany. Postarasz się nie pochylać do przodu. Super. Na chwilkę odpocznij. Przeciągnij się w dowolny sposób, zrób to, co Twoje ciało potrzebuje teraz. I przygotuj drugą stronę. Lewa noga na macie, prawa na zewnątrz i prawą wycofujesz do tyłu, uginasz kolana, wracasz do stania. Wdech, góra, wydech. Teraz szukamy pracy pośladka lewej nogi. Postaraj się właśnie na nim aktywnie dźwigać ciało do wyprostu.
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya.
I ostatni raz dół i góra. Super. Skończyliśmy pierwszą serię naszych ćwiczeń. Zejdź klatką piersiową do dołu. Kręgosłup zroluj, połóż dłonie na ziemi. Przysiad, podnieś pięty, usiądź na nie, ręce spleć do tyłu. Pooddychaj. Podnieś do góry biodra, ręce na ziemi. I z powrotem usiądź na płaskich stopach. Jedna ręka do boku, druga ręka rozciąga pasmo boczne tułowia. Mięciutko powtórz sobie kilka razy. Odpocznij w ten sposób.
Dobrze, podnieś się do góry, weź malutki łyk wody i jedziemy drugą serię. Zabierz zgrzewkę, ustaw ją przy klatce piersiowej, zejdź do przysiadu. Wyprost na wydechu, góra. Wdech, wydech. I dwa powtórzenia. 11 i 12. Dość. Super. Przejdziemy do pracy brzuchem oraz ramionami. Siadamy na piętach, zgrzewka przed Tobą i podnieś w górę biodra, wypchnij wodę nad głowę. I powtórz również 12 razy. Pilnuj znowu aktywnego brzucha. Wstajesz z pośladków. Ręce wysoko pchają wodę w kierunku sufitu. Do pełnego wyprostu ramion. Super. I dość. Dobrze. Przejdziemy do martwego ciągu. Podnieś się, ustaw wodę przed sobą. Wycofaj w tył biodra. Plecy trzymasz bardzo proste. Sięgnij po wodę. Ustaw plecy, zaktywuj brzuch i wyprostuj ciało na wydechu. Również 12 powtórzeń. Pracujesz wyraźnie z pośladków, z brzucha. Łopatki ściągnij. Głowa delikatnie patrzy do przodu. Dobra, brawo, 12 powtórzenie za nami. Zejdziemy na dół. Wodę złapiesz przed sobą, na prostych ramionach. Nogi podnieś pod kątem 90 stopni w biodrach, w kolanach, w stawach skokowych. I teraz 12 ruchów, woda w dół i do przodu. Ręce wąsko przy Twoim ciele, czyli blisko łokcie, przy Twojej talii. Góra na wydechu.
Dobrze, ostatni. Super. Wracamy do stania. Wracamy do martwego ciągu, tym razem z oparciem stopy o ścianę jak wcześniej, gdzie będziemy wiosłować ramionami. Wycofaj biodra, znajdź wygodną pozycję przed ścianą, przed jakimś meblem, tak żebyście mieli pozycję komfortową dla nóg, dla pleców. Dobrze, wiosłujesz zgrzewkę wysoko w kierunku dolnych żeber, tuż pod linią piersi, na wydechu. Ręce wąsko. Zauważ ładną pracę na wysokości pomiędzy łopatkami. Niech Twoje mięśnie otaczające właśnie dwie łopatki napinają się z każdym ruchem wiosłowania do góry. Ostatni. Super. Następnie mamy pozycję już dobrą w stosunku do ściany. Wycofaj drugą nogę. Proste, długie plecy. I znowu 12 ruchów przez ramiona. Stabilna, mocna noga stojąca na ziemi, ale również ta, która jest z tyłu oparta o ścianę. Tak, żeby Twoje ciało kompletnie nie brało udziału żadnym ruchem. W tym wiosłowaniu jedynie Twoja linia ramion. Pracuj. I dość. Super. Podnieś zgrzewkę do przodu, umieść ją wygodnie przed klatką piersiową. Prawa noga na macie, lewa noga na zewnątrz. Wycofujemy lewą do tyłu, próbujesz zejść kolanem w dół, tak jakbyśmy mieli klęknąć na macie. Druga noga płasko na ziemi. Pracuj wyraźnie na prawym pośladku. Góra z wydechem. I ostatni do góry. Dobrze, znowu króciutka przerwa, tak żeby ręce, ciało odpoczęło. Zrób delikatne skłony, zrób to, co potrzebujesz i szybko wracamy na drugą stronę. Prawa noga na zewnątrz, lewa na macie. Prawa w tył, skrzyżnie. Wstajesz na zewnątrz do pozycji wyjściowej. Super, pracuj sobie.
Complicate ya. I'm a simple man, don't wanna complicate ya.
I ostatni do góry. Super. Za nami część wzmacniająca ręce oraz kończyny dolne. Teraz przejdziemy do pracy korem. Połóż zgrzewkę z tyłu na końcu maty. Oprzyj na niej stopy. Dłonie pod barkami, mocny brzuch, długie ciało. Przenieś nogę do przodu i wróć. Zrób każdy z tych ruchów na wydechu. Postaraj się, aby Twoje ciało było stabilne i żeby tylko ruch odbywał się nogą do przodu, aby Twoje biodra nie tańczyły w tym ruchu na boki, czy w górę bądź w dół. Mocny wyprost ramion, delikatnie podniesiona głowa. Klatka piersiowa otwarta w tym podporze. Zrób jeszcze kilka ruchów i odpocznij. Super. Brawo. Teraz przenieś wodę do przodu i podnieś ją do góry. Wychodzimy z klęku obunóż, tak, o ramionach podniesionych, stopy oparte. Przenosimy jedną nogę do przodu. Wracasz nią na miejsce. Próbuj tą drogę przekładania do przodu troszkę wydłużyć, tak żeby Twój brzuch musiał ustabilizować Cię w tym klęku na jednej nodze. I ostatnia para. Nogę przyciągnij i dość. Super. Fajnie. Teraz położymy się na plecach. Oczywiście nadal ze zgrzewką wody. Leżysz tyłem i przenieś ją w przód na proste ramiona. Nogi zegnij w kolanach, w stopach, w biodrach. Podnieś do góry głowę, wyprostuj jedną. Wyprostuj drugą. Pracujesz na przemian. Głowa i barki są podniesione. Patrzysz na nogę wyprostowaną w dół nad ziemię. Nogi próbujemy wyprostować do końca w kolanach i zadrzeć stopy w swoim kierunku. Dobrze, super. Powtórzymy całą serię z brzuchem jeszcze raz. Połóż wodę do tyłu. Ustaw się w podporze przodem. Dłonie pod barkami, stopy daleko, na zgrzewce wody. Super, mocne, długie ciało. Pracujesz nogą do przodu. Każdy ruch nogi w przód robisz na wydechu. Mocne, stabilne ciało, szczególnie w tej części centralnej brzuch, kręgosłup i biodra.
I ostatni przód. Dobrze. Bardzo ładnie. Następnie wodę przenosimy w górę, w klęku obunóż. Stopy oparte. Będziemy przenosić nogę do przodu przez przeciągnięty ruch, przez stabilizujący Cię mięśnie tułowia, mięśnie core. Ręce wysoko nad głowę, tak żebyście nie widzieli zgrzewki kątem oka. Jest ona wysoko do góry podniesiona. Super, pracuj dalej. Super. I na dół. I ostatnie, trzecie ćwiczenie. Kładziesz się tyłem na ziemi. Zgrzewka przed Tobą, na ramionach wyprostowanych, nogi zgięte, głowa i barki podniesione. Na przemian prostujesz jedną i drugą nogę. Każdy ruch w dół, każdej nogi popracuj z wydechem. I ostatni. Super. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Teraz można śmiało napić się wody i odpocząć. Jeśli Twoje ciało potrzebuje uelastycznienia po tym treningu, odsyłam Cię do mojego poprzedniego filmiku, gdzie poprawisz zakres ruchu całego ciała. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, skomentuj go poniżej i prześlij komuś, kto lubi tego rodzaju wysiłek fizyczny. Pozdrawiam.